A teraz o polskich śladach na wyspach Pacyfiku. Złociste plaże, tropikalna roślinność i błękit oceanu. Maleńka miejscowość Poland na wyspie Bożego Narodzenia, inaczej zwanej Kiritimati, to prawdziwy raj z dala od cywilizacji. A odkrywa go dla Państwa Katarzyna Grzęda-Łozicka.
Tak wygląda codzienność w tropikalnym raju. Do prawdziwej Polski jest stąd około dwudziestu tysięcy kilometrów.
To jest miejsce dla podróżników, nie dla turystów. Tu przyjeżdżają ci, którzy szukają miejsc nieskażonych cywilizacją. Dużo osób nawet nie wie, gdzie jest Kiritimati.
Poland to malutka osada położona na Kiritimati, jednej z trzydziestu trzech wysp tworzących Republikę Kiribati.
Cudowne niebo, najpiękniejsze niebo świata.
Jednym z nielicznych polskich podróżników, którym udało się tam dotrzeć, jest Olgierd Budrewicz.
Kiedyśmy jechali, to w pewnym momencie pojawił się napis Poland. Na takim murku to była szkoła.
Skąd wzięła się nazwa Poland, do końca nie wiadomo.
Burmistrz przywitał nas z Polski, z Poland, Poland, a tak. A skąd wy macie tę nazwę? Burmistrz nie wiedział. Nikt nie wiedział.
Najprawdopodobniej osadę nazwano na cześć Polaka Stanisława Pełczyńskiego, mechanika z amerykańskiego statku, który nauczył tubylców efektywnego nawadniania drzew palmowych. W podzięce osiedle nazwano Poland, pobliską zatokę Stanislas Bay, a katolicki kościół pod wezwaniem świętego Stanisława.
Na pewno związek z Polską był, bo imię Stanisław i nazwa Poland.
W wiosce Poland mieszka zaledwie dwieście trzydzieści osób.
Polaków w tym, tam niestety nie ma, aczkolwiek jest tam jeden mężczyzna, który był kiedyś cieślą pokładowym i odwiedził Gdańsk.
Ale śladów polskości jest tu więcej, a i polskie imiona można czasem usłyszeć w tropikalnym raju.
Wojtek. Wojtek. Woj. Wi. Wi. Wojtek.
Bo w Poland zawsze można liczyć na prawdziwie polską gościnność. Katarzyna Grzęda-Łosicka, Polska dwadzieścia cztery.